No dzień dobry. Gadanko na śniadanko. Dzisiaj z życia wzięty czwartek. Trochę spraw organizacyjnych i co tam się dzieje w Polsce w akademiach. Dzisiaj dzień tęczy. Kolorowo. Lecimy w zdrowiu do setki.
Leć w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Leć w zdrowiu do setki.
Na początku sprawy organizacyjne. Osoby, które czekają na konsultacje typu e-mail, bardzo, bardzo proszę o cierpliwość. Jestem na etapie rozwiązywania kłopotu z systemem, ale chodzi o odczytywanie ankiet. Natomiast mm, właśnie Akademii Zdrowia Metabolicznego. Akademia w Poznaniu. Zostało, zdaje się, siedem osiem jeszcze miejsc na spotkanie kwietniowe z Łukaszem Adamczykiem, sportowcem, mistrzem świata, który zdobył Arctic Ultra sto dwadzieścia mil na keto, a tak naprawdę na bardzo niewielkiej ilości jedzenia, z bardzo minimalną ilością snu, czyli bez jedzenia, bez spania, da się sto dwadzieścia mil. Będziemy o tym mówić, ja o moim autorskim <laughs> programie żywieniowym dla niego, on o swoich przeżyciach i przygotowaniach, więc serdecznie zapraszam, warto przyjść, posłuchać, zobaczyć, jak to keto nasze wyglądało w trakcie przygotowań. Z drugiej strony Akademia Zdrowia Metabolicznego Olsztyn. Tutaj bardzo istotna informacja. W dwie godziny, w dwa, przepraszam, w, tak, w dwie godziny tak naprawdę zeszły, zeszła większość biletów, a potem następnego dnia wszystkie. Więc y, postaraliśmy się inaczej. Główny opiekun Monika i koordynatorka Kamila postarały się, żeby zdobyć dla Was jeszcze dodatkowe trzydzieści miejsc. Ja to wygenerowałam, odpowiednie osoby pomogły, więc lecimy. Macie w Olsztynie dodatkowe miejsce. Można, można przyjść. Toruń. W Toruniu ósmego, tak, ósmego kwietnia będzie Cezary Frickowski, fizjoterapeuta, specjalista od leczenia bólu. Będzie mówił o wpływie nerwu błędnego na choroby metaboliczne. Czasami jestem na keto, coś nie idzie, coś nie działa.
Waga nie spada. Cezary trochę będzie mówił na ten temat, ale w Toruniu ósmego będę również ja. Więc jeśli masz jako wsparcie eksperta, nie będę miała tam swojego wykładu, bo to jest dzień Cezarego, natomiast będę jako support, jako pomoc, wsparcie, jako ekspert i jeśli masz jakieś wyniki badań, nie wiesz, jak to przeanalizować, potrzebujesz szczegółowej suplementacji, oto jestem do pomocy, jestem w kuluarach, zawsze chętna mm, zupełnie bezpłatnie pomóc. I teraz y, zdarza się czasem, że na Messengerze dostaję screeny y, wyników badań, dostaję informację: Ania, rzuć okiem tylko na moje wyniki badań. No nie, takich usług nie robię bezpłatnie ani na Messengerze, ani na WhatsAppie, ani na żadnej innej platformie, ale w Akademiach Zdrowia Metabolicznego jestem cała dla Ciebie. Możemy porozmawiać, możesz dopytać o suplementację, możesz dopytać o wyniki badań, o an- szczegółową analizę. To są właśnie raz w miesiącu takie miejsca, gdzie jesteśmy jako eksperci dla Ciebie do pełnej dyspozycji. I rzutem na taśmę z ostatniej chwili temat, który wpadł w grupie. Chyba to była grupa Odrodzeni. Jakaś grupa, gdzie są rozmowy na temat keto. Ktoś zadał pytanie, czy bracia polecają okresowe ładowanie węglami. Na przykład raz w tygodniu. Bo tak słyszałam, że polecają, a nigdzie nie mogę tego znaleźć. No bo nie znajdziesz. Napisałam, że to byłby durny pomysł. Dostałam komentarz, że to wcale nie jest durny pomysł, bo to jest bardzo potrzebne dla, dla elastyczności metabolicznej. No nie zgodzę się z tym. Yy, po części jest to racja, natomiast nie wyobrażam sobie ładowania węglowodanami u osoby, która ma cukrzycę typu dwa, która ma stłuszczenie wątroby, która ma nadciśnienie tętnicze. Nie ma mowy o takiej propozycji. Aha, a już szczególnie u osoby, która jest uzależniona od węglowodanów. Było wytłumaczenie, że przecież nie chodzi o bułeczkę czy słodycze, tylko o zdrowe węglowodany, ale już kilka tygodni po adaptacji, no, no nie, no nie u osoby chorej metabolicznie. Jeśli wycofałam sobie cukrzycę typu dwa, jeśli wycofałam sobie stłuszczenie wątroby i już jestem, czuję się zdrowym człowiekiem, wtedy tak, wtedy możemy pracować nad elastycznością metaboliczną i sobie zjeść trochę więcej truskawek, zjeść sobie w sezonie letnim może arbuza, Ale, ale nie, to nie jest zasada ogólna dla wszystkich. I dlaczego bracia Rodzeń tego nie polecają? No zobaczcie, jakimi odbiorcami, kto jest odbiorcą u braci Rodzeń. No w większości przypadków to są osoby chore metabolicznie. To oczywiste, że nikt nie będzie proponował ładowania węglowodanami. Nawet ja, dwanaście lat na keto, nie czuję takiej potrzeby, żeby ładować węglowodany raz w tygodniu. Na co mi to? Na co mi to? Po co mi to? Elastyczność metaboliczną sobie wypracowuję w sezonie, jak są truskawki, jak są nasze, jak są nasze lokalne, tak zwane węglowodany. Nie mam potrzeby raz w tygodniu sponiewierać się większą ilością węglowodanów, bo lubię mój stan ketozy i jest mi z tym dobrze. Ale jeśli ktoś potrzebuje, jest zdrowy, nic mi do tego, ale nie wmawiajmy ludziom chorym metabolicznie, że raz w tygodniu potrzebują ładować węglowodany. Poproszę łapkę w górę, tęczowo, dzisiaj tak tęczowo, o. Książki lubię układać <laughs> kolorami. Z okazji Dnia Tęczy wszystkiego najlepszego, ubierzcie się dzisiaj kolorowo i lecimy. Pamiętaj, dobrze, że jesteś. Widzimy się jutro w postnym piątku. Zacznijmy już dzisiaj pościć, nie jeść. Napisz mi w komentarzu, czy będziesz w kwietniu w którejkolwiek Akademii Zdrowia Metabolicznego w Polsce. Czy będziesz gdzieś gościem? Pa!